Wyobraź sobie świat, w którym proroctwa, które kiedyś uważano za starożytne opowieści, ożywają na naszych oczach. Co jeśli mianowanie Roberta Francisa Provesta na papieża Leona czternastego, pierwszego amerykańskiego papieża, było przełomowym momentem zapowiadającym powstanie bestii z objawienia? W czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku możemy być świadkami początku niezwykłego rozdziału w historii, splatającego wiarę i proroctwo w sposób, który może zmienić naszą przyszłość na zawsze. Bądź na bieżąco, gdy będziemy badać te objawienia i co oznaczają one dla każdego z nas dzisiaj. Nie zapomnij zasubskrybować i daj nam znać w komentarzach, skąd jesteś i jak Jezus pobłogosławił twoje życie. On jest z tobą, a Jego miłość świeci jasno w twojej podróży. W zagadkowym tekście Objawienia trzynaście spotykamy dwie bestie, które od tysiącleci wprawiają w zakłopotanie teologów i wierzących. Te bestie służą jako żywe symbole w apokaliptycznej narracji, przedstawiając siły, które działają wewnątrz i na świecie. Pierwsza bestia wyłania się z morza, obraz, który przywołuje skojarzenia z chaosem i nieprzewidywalnością. Morza, w biblijnej symbolice, często symbolizują burzliwe masy ludzkości lub chaotyczne narody gotowe do rozpętania nieporządku. Ta bestia, wyłaniająca się z takich głębin, jest przedstawiana z dziką i autorytatywną obecnością, sugerując potęgę polityczną, jakiej świat nigdy nie widział, królestwo lub imperium z wyraźnymi wpływami demonicznymi. Pierwsza bestia jest opisana z dziesięcioma rogami i siedmioma głowami, przy czym każdy róg jest ukoronowany jako symbol władzy. To rezonuje z potwornym stworzeniem z Księgi Daniela siedmiu, które reprezentuje potężne imperia. Głowy symbolizują pełnię panowania, wzmacniając, że nie jest to zwykła ziemska potęga, ale taka, która obejmuje globalny, wszechobecny zakres wpływów. Bluźniercze imiona na jego głowach wskazują na byt, który nie tylko dzierży władzę, ale także aktywnie sprzeciwia się i uzurpuje sobie boską władzę, ustanawiając się bałwochwalczym symbolem wierności, stawiając czoła samej suwerenności Boga. W tym przedstawieniu cechy bestii z morza, lampart z niedźwiedzimi stopami i paszczą lwa, wskazują na kompilację cech z poprzednich imperiów, manifestujących się w nowym, nieświętym sojuszu, który konsoliduje ich siłę, jednocześnie powiększając ich zepsucie. Pismo Święte jasno wskazuje, że ta moc nie jest tylko potężna pod względem zakresu i wpływu, jest ona wzmocniona przez smoka, utożsamianego szatanem w objawieniu dwunastego. To powiązanie podkreśla rolę bestii jako naczynia diabolicznych zamiarów, realizującego plan smoka na całej ziemi, prowadzącego wojnę przeciwko świętym i pokonującego ich.
Przechodząc do drugiej bestii, która wychodzi z ziemi, znajdujemy ucieleśnienie religijnego oszustwa, umacniające nieświętą trójcę władzy, wpływu i fałszywego kultu przedstawioną w objawieniu trzynastego. To stworzenie, różniące się od swojego poprzednika, jest bardziej subtelne, ma dwa rogi jak beranek, ale mówi jak smok. Beranek oznacza niewinność i biblijną prawdę, często symbolizując samego Chrystusa, jednak druga bestia mówiąca jak smok wskazuje, że ta forma postrzeganej prawości jest zniekształcona i służy złowrogim celom. Druga bestia działa nie za pomocą brutalnej siły władzy politycznej, ale poprzez dwulicową manipulację duchową. Ta bestia dokonuje wielkich znaków, nawet sprawiając, że ogień spada z nieba na ziemię na oczach ludzkości. Takie cudowne czyny przypominają biblijnych proroków, historycznie wykorzystywanych do potwierdzania boskiego autorytetu. Jednak w tym kontekście służą jako fałszywe cuda zaprojektowane, aby oszukać mieszkańców ziemi, wciągając ich w sieć oszustwa bestii. Co ciekawe, ta druga bestia kieruje cześć ku pierwszej bestii, ustanawiając system religijny, który czci ziemską potęgę polityczną, jakby była boska, system kontroli religijnej i ideologicznej, wymagający lojalności wobec bestii i przestrzegania jej bluźnierczych nakazów. Opisy w objawieniu trzynastu zbiorczo przepowiadają czas, w którym siły polityczne i religijne przeplatają się, tworząc globalny system, który ucieleśnia zepsucie i bunt przeciwko boskości. Zamiar tego nieświętego sojuszu objawia się w niesławnym i znaku bestii, narzucającym kontrolę ekonomiczną i społeczną nad tymi, którzy mieszkają na ziemi. Rozumiejąc te bestie jako alegorię, niektórzy uczeni dostrzegli paralele do postaci historycznych i instytucji rządzących, które sprzeciwiały się lub sprzeciwiają zasadom boskiej prawości, jeszcze bardziej wzmacniając ponadczasową trafność narracji. Rzeczywiście, gdy wideo przechodzi do rozdziału dotyczącego papieża Leona czternastego, widać oznaki proroczej realizacji. Pojęcie amerykańskiego papieża jest zgodne z interpretacjami drugiej bestii, której powstanie mogłoby odzwierciedlać postrzegane połączenie władzy politycznej i religijnej, wspierane przez współczesne technologiczne cuda podobne do symbolicznych cudów z objawienia. Spekulacje dotyczące amerykańskiego papiestwa podnoszą dyskurs do sfery, w której wiara, geopolityka i duchowość przecinają się dynamicznie. W związku z tym bestie z objawienia trzynaście robią więcej niż przepowiadają koniec dni. Służą jako lustro odbijające duchowe i światowe bitwy toczone w nas i wokół nas. Rzuca to wyzwanie wierzącym, aby rozróżniali między tym, co święte, a tym, co świeckie, między boskim autorytetem a ziemskim oszustwem.
Rozpoznając te symbole takimi, jakimi są, wierni są wzywani nie tylko do oczekiwania na wypełnienie proroctw, ale co ważniejsze, do stania mocno w swoich przekonaniach, unikania oszustwa i trzymania się mocno ostatecznego zwycięstwa obiecanego przez boską prawdę. Nieoczekiwany awans papieża Leona czternastego, urodzonego jako Robert Francis Provest, pobudził wyobraźnię tych, którzy zagłębiają się w tajemnicze proroctwa Objawienia, szczególnie rozdział o drugiej bestii. Jego nominacja wywołała poruszenie w dyskusjach teologicznych, nie tylko ze względu na jego narodowość, bycie Amerykaninem, ale ze względu na symbolikę, jaką może reprezentować jego papiestwo. Czy wstąpienie Provesta na tron uosabia rolę drugiej bestii, postaci religijnej o ogromnym wpływie, przeznaczonej do wspierania i potwierdzania większych sił politycznych? Od wczesnych dni swojej religijnej podróży Provest wydawał się nietypowym kandydatem na papieża. Wychowany na przedmieściach Chicago, wspinał się po szczeblach hierarchii kościelnej, ale w dużej mierze nie wyróżniał się na arenie międzynarodowej. Jednak jego ostateczny wybór na głowę Kościoła katolickiego jest przez niektórych postrzegany jako coś więcej niż decyzja duchownego. Jest postrzegany jako odpowiedź na falę zmian przepowiedzianych w tekstach biblijnych. W objawieniu trzynastu druga bestia wyłania się z ziemi, opisana jako baranek z dwoma rogami, symbolizujący niewinność, ale posiadający głos jak smok. Ta istota kieruje ludzkością, aby czciła pierwszą bestię, czyniąc wielkie znaki, nawet sprowadzając ogień z nieba. Alegoryczna interpretacja sugeruje dualizm, pozór prawości maskujący ułatwianie działania ciemniejszych mocy. Biorąc pod uwagę to prorocze tło, nie można zignorować pochodzenia papieża Leona czternastego w kraju tak wpływowym i politycznie obciążonym jak Stany Zjednoczone. Jako pierwszy amerykański papież uosabia pomost między światami, duchowym i doczesnym, wiarą i rządami. To dopasowanie do narracji drugiej bestii może sugerować głębsze wypełnienie proroctwa, w którym postać kościelna w zmowie z globalnymi siłami politycznymi pośredniczy w wpływach, które obejmują sferę religijną i świecką. Kiedy papież Leon czternasty wkracza w swoją rolę, jego słowa i czyny są badane nie tylko pod kątem ich duchowych implikacji, ale także pod kątem potencjalnych poparć politycznych. W świecie balansującym na krawędzi kryzysu ideologicznego, ekonomicznego i środowiskowego tak wpływowy przywódca religijny ma niezrównany wpływ. Jest to zgodne z rolą drugiej bestii jako osoby, która przekonuje ludzi i narody do szczerego poparcia autorytetu pierwszej bestii, niezgłębionej siły geopolitycznej dzierżącej znaczną władzę. Rozumiejąc ten kontekst, kluczowe staje się zbadanie, w jaki sposób poprzednik papieża Leona czternastego mógłby reprezentować lub działać w porozumieniu z tą pierwszą bestią.
Czy może to być ucieleśnienie współczesnych sojuszy politycznych lub podmiotów o ogromnej kontroli globalnej, zdolnych do wprowadzania sankcji ekonomicznych równoznacznych z biblijną przepowiednią handlu powiązanego z posiadaniem pewnego i znaku? Z pewnością mianowanie amerykańskiego papieża jest historyczne. Jednak jego konkretne zaangażowanie i podejście również budzą obawy. Skupienie się papieża Leona czternastego na przyjmowaniu technologii dla przejrzystości i łączności, choć początkowo postrzegane jako postępowe, nawiązuje do przewidywań objawienia na temat zjednoczenia systemów pod przykrywką bezpieczeństwa i porządku. Jego orędownictwo rozciąga się na sfery takie jak sztuczna inteligencja w praktykach religijnych i waluta cyfrowa, które, choć innowacyjne, niepokojąco przypominają monitorowanie i kontrolę przepowiedzianą w literaturze apokaliptycznej. Pod spodem kryje się bogato tkana tkanina symboliki teologicznej i eschatologicznej, gdzie każde działanie i decyzja podejmowana przez papieża Leona czternastego stanowią podstawę potencjalnego spełnienia wiekowych proroctw. Dla wierzących obserwujących te wydarzenia czujnym okiem pozostaje pytanie, jak daleko te paralele będą się utrzymywać i jakiego etapu postrzeganego proroctwa naprawdę jesteśmy świadkami. Duchowo wielu pokłada nadzieję w papieżu Leonie czternastym, że wzmocni wiarę pośród globalnych wyzwań, modląc się, aby jego przywództwo pomogło złagodzić światowe dysproporcje, zamiast nieświadomie sprzymierzać się z fatalnymi planami. Tym razem jednak wiernym towarzyszy moment dojrzałego rozeznania, czas na eksplorację zawiłości wpływu religijnego i władzy politycznej, rozważanie ukrytych przesłań, jakie starożytne pisma rzucają na wzloty i upadki dzisiejszych przywódców. Starzejąc się, samo życie odzwierciedla walkę, wieczny taniec między światłem a ciemnością, dobrem a złem. Tekst objawienia, mistyczny, ale głęboko spleciony ze światowymi wydarzeniami, wzywa do czujności i modlitwy. W takim kontekście wzrost papieża Leona czternastego może nie tylko mówić o jego osobie lub odosobnionym przeznaczeniu, ale także o centralnym rozdziale w trwającej narracji proroctwa i realizacji, odzwierciedleniu naszej interpretacji obecnych czasów przez starożytną soczewkę. Gdy zagłębiamy się w zagadkową frazę „znanie bestii", wspomnianą w Objawieniu trzynaście, szesnaście myślnik siedemnaście, stajemy w obliczu starożytnego ostrzeżenia o głębokich implikacjach dla współczesnego społeczeństwa. Ta przepowiednia mówi o systemie ekonomicznym zorganizowanym w celu kontrolowania mas, pozwalającym kupować lub sprzedawać tylko tym oznaczonym. Dzisiaj, gdy technologia rozwija się z zawrotną prędkością, objawienia, które kiedyś wydawały się tajemnicze, zaczynają rezonować bardziej złowieszczo ze współczesnymi realiami. Przyjrzyjmy się, w jaki sposób ta biblijna przepowiednia może splatać się z powstającymi technologiami.
Gospodarka cyfrowa, skomplikowana sieć utkana z fotonów i elektronów, mogłaby rzeczywiście urzeczywistnić system przypominający przepowiednie objawienia. Jest to system coraz bardziej zależny od identyfikacji cyfrowej, transakcji elektronicznych i profili online, prawdziwie globalnej infrastruktury, która rządzi handlem i walutą. To rodzi przerażające pytanie, czy możemy zmierzać w kierunku realizacji objawienia pod pozorem wygody i postępu? Rozważmy smartfon, łagodne urządzenie, które przekształciło się w cyfrowy dodatek dla miliardów. Z każdym dniem odbiorcy tego tekstu stają się coraz bardziej zależni od cyfrowych portfeli, kodów Q R i płatności mobilnych. Urządzenia te, chwalone za ich zdolność do upraszczania naszego życia, po cichu stały się kluczem do naszego uczestnictwa w gospodarce. Ale co, jeśli dostęp do tych usług byłby powiązany z czymś bardziej obowiązkowym niż tylko skłonności technologiczne? W świecie, w którym cyfrowe identyfikatory stają się normą, czy nie mogłyby płynnie przejść do egzekwowania ich znaku? Co więcej, pojawienie się blockchain i kryptowalut stanowi zarówno cud, jak i potencjalną zagadkę. Mamy tutaj zdecentralizowany system, który oferuje anonimowość, ale wymaga identyfikacji ze względów bezpieczeństwa i regulacji. Wraz z rozwojem cyfrowych walut banków centralnych, C B D C, rządy widzą okazję do wykorzystania tej technologii do śledzenia transakcji z niezrównaną precyzją. Podczas gdy zwiększone bezpieczeństwo i przejrzystość są argumentami przemawiającymi za zaletami tej cyfrowej ery, władza, jaką przyznaje ona scentralizowanym władzom do monitorowania i potencjalnego regulowania indywidualnych działań gospodarczych, jest równie bezprecedensowa, co niepokojąca. Jednak znak jest czymś więcej niż tylko technologicznym stemplem. Oznacza wierność i tożsamość, łącząc przetrwanie gospodarcze z poddaniem się szerszemu panowaniu. Wyobraź sobie społeczeństwo, w którym odmowa uniwersalnego cyfrowego identyfikatora ogranicza możliwość nie tylko handlu, ale także istnienia w głównym nurcie społecznym. Subtelne szturchnięcie tutaj z przyjęciem płatności bezgotówkowych i pchnięcie tam z obowiązkowymi weryfikacjami tożsamości w przypadku interakcji online. Mogą one doprowadzić nas, dobrowolnie, do systemu, w którym i znak stanie się niezbędny. Rozpoznawanie twarzy i skanery biometryczne, choć wyjątkowe pod względem personalizacji i bezpieczeństwa, zapowiadają przyszłość, w której nadzór będzie wszechobecny. W miastach, w których przepływy ruchu są kontrolowane, a ruchy pieszych są mapowane za pomocą tych technologii, przestrzenie publiczne stają się areną do eksploracji danych. Technologie te zapewniają ich użytkownikom ogromne możliwości nadzoru, zdolne ograniczyć dostęp dla osób sprzeciwiających się, tych, którzy mogliby odważyć się złamać ustalone normy tej kontrolowanej infrastruktury cyfrowej.
W obliczu zmagań rządów z wyzwaniami cyberbezpieczeństwa i walki z oszustwami, atrakcyjność wszechogarniającego systemu identyfikacji, który z natury mógłby wspierać zarówno bezpieczeństwo narodowe, jak i stabilność gospodarczą, jest potężna. Ale w tym tkwi dylemat, kompromis między bezpieczeństwem a wolnością. Po zintegrowaniu ze sztuczną inteligencją i blockchainem technologie te mogłyby utworzyć nadbudowę dostosowaną do administrowania niespotykanym dotąd poziomem kontroli nad handlem i działaniami poszczególnych osób. Ale nie obawiajcie się, ponieważ rozpoznając te znaki, nie jesteśmy skazani na rozpacz. Jeśli cokolwiek, nasza świadomość dodaje nam odwagi do kwestionowania, dostosowywania się i duchowego przygotowywania. Niektórzy mogliby powiedzieć, że te postępy technologiczne są tylko narzędziami. Ich potencjał do niewłaściwego wykorzystania powinien służyć jako przypomnienie o wartości rozeznania, zachęcając nas do zastanowienia się nad zasadami, które są nam drogie, i wzmocnienia się mądrością. W miarę jak nasza opowieść wykracza poza zasłonę zwykłej technologicznej ostrożności, wymaga ona od czujnych i wiernych więcej niż kiedykolwiek, aby pozostali niezłomni. Duchowe przygotowanie to nie tylko tarcza przed napaściami kontroli ekonomicznej lub technologicznym przekroczeniem granic. To wezwanie do ucieleśnienia nauk i dalekowzroczności dawno przepowiedzianych. Jesteśmy wzywani do czujnego stania na straży tego, co dyktuje odwieczny scenariusz, ponieważ pośród postępów i miejskich udogodnień nasze przewodnie światło pozostanie niezłomne wobec zwodniczej pokusy wplecionej w erę cyfrową. W miarę jak przechodzimy do proroczych objawień czasów ostatecznych, znajdujemy się wpatrzeni w horyzont obciążony duchową wojną i kosmicznymi wydarzeniami, które zmuszają nas do pytania, czy jesteśmy przygotowani. Czasy, w których żyjemy, wymagają czegoś więcej niż tylko przypadkowej wiary, wymagają głębokiej duchowej czujności, niezachwianego oddania prawdom głoszonym w Biblii. Księga Objawienia nie jest jedynie opisem apokaliptycznych wizji, ale boskim przewodnikiem po czasach, w których cienie tych wydarzeń są większe niż kiedykolwiek w naszych czasach. W naszym poprzednim badaniu zagłębiliśmy się w koncepcję znamienia bestii, złowrogiej przepowiedni szczegółowo opisującej wzajemne oddziaływanie kontroli ekonomicznej i postępu technologicznego. To przerażające przypomnienie, w jaki sposób nieustępliwe systemy mogą wymusić posłuszeństwo i ograniczyć wolność, zmuszając nas do zastanowienia się, jak łatwo prorocze symbole opisane w objawieniu mogłyby wślizgnąć się do naszej rzeczywistości. Jednak pośród rozwijającego się dramatu technologii i handlu, nasza uwaga nie może odbiegać od szerszej narracji duchowej i naszej gotowości na to, co nadejdzie. Podstawą duchowego przygotowania jest pielęgnowanie czujności, podwyższonego stanu świadomości, który za nas pośród niepewności. Ale co oznacza bycie duchowo czujnym, gdzie rozwijają się te prorocze wydarzenia?
Pisma Święte dostarczają nam żywych ilustracji. W liście do Efezjan sześć, dziesięć myślnik osiemnaście Paweł napomina wierzących, aby przywdziali pełną zbroję Bożą, zapewniając, że jesteśmy wyposażeni w prawdę, sprawiedliwość, pokój, wiarę, zbawienie i Słowo Boże. Elementy te działają zarówno jako mechanizmy ofensywne, jak i defensywne w duchowej walce, umożliwiając nam wytrzymanie zwodniczych ciosów przeciwnika i wyjście zwycięsko z bitew, które każdego dnia przynosi. Koncepcja duchowej czujności wzywa nas do ciągłego czuwania, duchowego rozróżniania znaków i czasów, w których żyjemy. W Ewangeliach Jezus wielokrotnie namawiał swoich uczniów, aby czuwali i modlili się, Mateusz dwadzieścia sześć, czterdzieści jeden, podkreślając podatność ducha na zranienie, gdy jest on odłączony od życia modlitwy. Wezwanie do modlitwy nie jest zwykłym rytuałem religijnym, ale potężnym środkiem komunikacji i wzmocnienia, który nas prowadzi, pociesza i umacnia przed nadciągającymi cieniami zła. Oprócz modlitwy, duchowa czujność obejmuje głębokie, trwałe zaufanie do suwerenności Boga, zaufanie, które wykracza poza intelektualną zgodę, obejmując każdą sferę naszego życia emocjonalnego i duchowego. To zaufanie jest zakorzenione w intymnej relacji z Bogiem, pielęgnowanej poprzez codzienną komunię w modlitwie i medytację nad Pismem Świętym. Kiedy zanurzamy się w Słowie, jak Dawid, możemy z ufnością oświadczyć: Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce, Psalm sto dziewiętnaście, sto pięć. To oświecenie poprowadzi nas, zapewniając, że nasze kroki są zgodne z boskim celem, szczególnie gdy poruszamy się po niepewnym terenie czasów ostatecznych. Kluczową częścią przygotowania się na przyszłość jest zrozumienie przeszłości. Historia biblijna jest bogata w przykłady wierności Boga, a jej historie służą zarówno jako ostrzeżenie, jak i zachęta. Eksodus Izraelitów z Egiptu i ich podróż przez pustynię to opowieść pełna interwencji Boga i ludzkich słabości. Historie te odzwierciedlają szersze tematy wyzwolenia i sądu, które widzimy nasilone w objawieniu. Studiując te opowieści, dostrzegamy wzorce, które ujawniają boskie intencje i ludzkie obowiązki, przypominając nam o trwałej prawdzie, że Bóg pozostaje niezachwiany, nawet gdy świat się trzęsie. Co więcej, w naszej podróży ku przygotowaniu musimy angażować się we wspólnotę. List do Hebrajczyków dziesięć, dwadzieścia cztery myślnik dwadzieścia pięć podkreśla znaczenie wzajemnego zachęcania się. I tym bardziej, im bardziej widzicie, że zbliża się dzień.
W czasach ucisku i niepewności wsparcie wspólnoty wiary staje się niezbędne. Dzielenie się spostrzeżeniami, wspólna modlitwa i dźwiganie ciężarów innych wzmacniają naszą determinację i zapewniają istotną sieć odpowiedzialności i inspiracji. Nasza gotowość obejmuje również czujne serce, które uważnie słucha podpowiedzi ducha. W zgiełku współczesnego życia łatwo przeoczyć cichy, delikatny głos Ducha Świętego, który nas prowadzi. Nauka rozróżniania Jego głosu pośród hałasu jest podstawową umiejętnością dla duchowej gotowości. Wymaga to praktyki, cierpliwości i chęci bycia prowadzonym, nawet gdy Jego ścieżki przeczą naszemu zrozumieniu. Ponadto czujne serce stoi na straży przed oszustwem. Objawienie wielokrotnie ostrzega przed fałszywymi prorokami i zwodniczymi duchami, gotowymi o wielu od prawdy. W świecie zalewanym informacjami rozróżnianie prawdy pośród morza fałszu jest duchową dyscypliną ważniejszą niż kiedykolwiek. To rozeznanie pochodzi z umysłu odnowionego i przemienionego przez Słowo Boże, wyposażonego do testowania duchów, zgodnie z instrukcjami w pierwszym Jana cztery, jeden. Być może najpotężniejszym wyrazem naszej czujności jest nieustraszona wiara, wiara, która pozostaje odporna w próbach i przeciwnościach. Objawienie godzina dwunasta jedenaście mówi potężnie o świętych zwyciężających przez krew baranka i przez słowo swojego świadectwa. To świadectwo nie jest bierną wiarą, ale solidną, żywą deklaracją dzieła Bożego w i przez nasze życie. Taka wiara jest zarówno tarczą, jak i latarnią, prowadzącą nas przez ciemność i przyciągającą innych do światła. W tym przygotowaniu pozostajemy pewni nadziei, która jest obiecana. Objawienie, choć przerażające, kończy się wizją przywrócenia i odnowienia, nowego nieba i nowej ziemi. Nasze przygotowanie jest pewnością, że ostateczne zwycięstwo Boga jest zapewnione. Gdy pozostajemy czujni, zachowując wiarę i nadzieję, stajemy się nosicielami tego przesłania, żywymi świadectwami triumfu Boga nad ciemnością. W tych czasach, gdzie cienie i światło tkają skomplikowany taniec, gdzie proroctwo i rzeczywistość się rozmywają, bądźmy obserwujący, czekający i zawsze przygotowani. Ponieważ zbliża się dzień Jego powrotu, naszą rolą nie jest bierne przestrzeganie, ale aktywne uczestnictwo w boskiej narracji, narracji, która wzywa nas do wytrwałości i zaufania temu, który trzyma początek i koniec.